Storytel, wydawca i dystrybutor audiobooków, zaprasza do wysłuchania historii autorstwa Szczepana Twardocha oraz Łukasza Orbitowskiego pod tytułem Na zarazę zarazek w reżyserii Krzysztofa Komandera. Czyta Przemysław Bluszcz. Rozdział 6. Ronald Pancerny był pewien, że to wszystko mu się śni. To przecież nie może być prawda. To wszystko jest nie do uwierzenia. Walizka z 5 milionami złotych, które skradł z funduszu operacyjnego CBA ktoś taki jak on. Ronald, który w życiu nie przekraczał prędkości na drodze i nie dostał nawet mandatu za złe parkowanie. A kiedyś na imprezie prawie zemdlał ze strachu, kiedy dowiedział się, że na balkonie palona jest nielegalna przecież marihuana. Walizka z 5 milionami jednak leży pod łóżkiem. I dalej. To musi być sen. Prostytutka, którą zamówił do pokoju ktoś taki jak on. Ronald, który wcale nie miał śmiałości do kobiet, bardzo wstydząc się swojego pulchnego, bladego ciała o wąskich ramionach i szerokim, nawykłym do biurowego fotela zadzie, które to ciało widział aż nazbyt wyraźnie w hotelowym lustrze, boleśnie obnażone przed wzrokiem Rudej. Kiedy wychodziła, Ronald pomyślał nawet, że poczuł do tej fachowej dziewczyny pewien afekt, że może ona widzi w nim mężczyznę, jakim tak naprawdę jest i jakiego nigdy nie widziała w nim jego żona. Poczuł to jeszcze mocniej, gdy wróciła. Lecz gdy otworzył jej drzwi, bardzo boleśnie został zdradzony, gdy zrozumiał, że chodziło jej tylko o pieniądze. To musi być sen! Do tego broń, z której właśnie wystrzelił, głuchnąc prawie od huku zwielokrotnionego przez ściany ciasnego pokoju, łuska na podłodze i trup tego dziwnego, patykowatego mężczyzny, z którego przestrzelonej głowy nie przestaje ciec krew. On, Ronald Pancerny, który wzdragał się zabić nawet komara, nie jadał mięsa i na Facebooka wrzucał dużo memów przeciwko myśliwym. On zabójcą? W samoobronie, ale jednak to nie może być prawda. To musi być sen. I do tego jeszcze ta pandemia. Ludzie w domach pozamykani, przemykający ulicami w maseczkach i lateksowych rękawiczkach. A na dodatek w telewizji przemawia ten minister z PiS-u, a więc polityk, który mówi pełnymi zdaniami, mającymi nie tylko podmioty i orzeczenia, ale nawet treść i sens. Coś takiego nie zdarza się. Sen to być musi.
No to masz przejebane, zauważyła filozoficznie Ruda. Zamknij się! Jęknął wciąż niedowierzający rzeczywistości Ronald i spróbował potrząsnąć groźnie bronią, szachując nią tę niegodną kobietę, która tak bardzo nadużyła okazanego jej zaufania. Groźba wyszła jednak dość żałośnie, bo oprócz pistoletu zatrzęsły się Ronaldowi również inne rzeczy, co ujrzał w lustrze i z oczu pociekły mu łzy. Zaraz psiarnia przyjedzie, obsługa na pewno już dzwoni, blefowała dalej Ruda, wiedząc, że nikt po psy nie zadzwonił. Kiedy bowiem wchodzili z pudlem na piętro, hotel wyglądał już na opuszczony przez gości, obsługę i Boga. Józio Pudel bardzo ją rozczarował. Nie, żeby miała co do niego złudzenia. Mężczyźni rozczarowywali ją od kiedy pamiętała. Od kiedy tatuś rozbił jej na głowie lalkę Barbie, którą dostała na komunie. Liczyła jednak, że dla kogoś, kto tak pragnie gangsterskiego życia, obrabowanie pulchnego urzędasa będzie łatwym pierwszym krokiem w karierze przestępcy. Nie czas jednak na rozważania o naturze ludzkiej, pomyślała. Trzeba działać. Nie doceniłam cię, powiedziała. Właśnie. Nikt mnie nie docenia przez całe życie, pisnął przez łzy pancerny. Teraz widzę, kim naprawdę jesteś. Mężczyzną z prawdziwego zdarzenia. Pomyliłam się. Pancerny otarł łzy wierzchem lewej dłoni. Czy to możliwe, żeby ta zdradziecka prostytutka miała rację? Oto przecież on, Ronald, nie tylko zrabował 5 milionów niezbyt teraz przydatnych złotych, ale na dodatek nie pozwolił ich sobie odebrać. Być może ten mężczyzna, groźny bandyta ściskający w dłoni służbowy pistolet, cały czas gdzieś drzemał w środku Ronalda i dopiero teraz się wybudził. Dopiero teraz Ronald będzie mógł pokazać, ile naprawdę jest wart. Oczyma duszy ujrzał siebie i Rudą, polskich Bonnie i Clyde'a czasów pandemii, jak przemierzają opustoszałe ulice czerwonym kabrioletem, który na pewno gdzieś można dostać, więc przemierzają Polskę, a może i Europę, piękni i okrutni, przeciwko czasom, przeciwko mieszczańskim przesądom. Zamawiają zestawy w McDonaldzie, wcale za nie nie płacąc, rozbijają posterunki graniczne. Urodzeni mordercy, romantyczni buntownicy. Koniec z wegetarianizmem. Być może w grę wchodziłyby nawet jakieś narkotyki.
Teraz rozumiał. Cóż za idiotycznym pomysłem było chcieć zrobić wrażenie na tej kostycznej, oschłej kobiecie, jaką była jego żona. Nigdy nie okazywała mu szacunku, który widział teraz w wielkich zielonych oczach Rudej. On, Ronald Pancerny, zasługiwał na kobietę z krwi i kości, namiętną, gorącą, pełną wewnętrznego ognia. Pociągnął nosem. Opuścił pistolet. Ucieknijmy razem, powiedział. Chciałabym kiedyś spotkać faceta, który nie jest idiotą, pomyślała Ruda. Myślałam, że już nigdy tego nie powiesz, odparła. Słowa jej nie wybrzmiały jeszcze dobrze, kiedy drzwi do pokoju otwarły się z hukiem i stanęła w nich potężna, zwalista postać. Aha, i po nitce do kłębka, powiedział triumfalnie Zdzisław Zarazek i zakaszlał sucho, nie zasłaniając wcale ust. Boże, jaka ona jest piękna! Pomyślał Zarazek i zakaszlał ponownie, tym razem z zachwytu. Przed sobą miał mężczyznę, którym był, jak się trafnie domyślił, sam Ronald Pancerny. Ów mężczyzna cały dygotał, a pistolet trzymany w mokrych dłoniach wymierzył w niespodziewanego gościa. Obok leżał sobie trup. Była też walizka pełna forsy. Lecz Zarazek widział Rudą. I tylko Rudą. Dosłownie wypełniała sobą pokój hotelowy. Ta figura modelki, ta niewinna buzia. Zarazek nabrał powietrza i doszedł do wniosku, że Ruda jest więcej niż po prostu piękna. Wydawała mu się najpiękniejszą kobietą na świecie. Zachwycająca, lecz skromna, pewna swojej urody, lecz elegancko ubrana. Takie właśnie skojarzenia gniotły się w gorejącej głowie detektywa Zarazka. Nie rozumiał tylko jednego. Co taka dama, niewątpliwie członkini wyższych sfer, zapewne aktorka albo nawet socjolożka, robi w tym ponurym hotelu?
Z zamyślenia wyrwał go nerwowy głos. Rączki, rączki! Rozkazał Ronald Pancerny. Zarazek ciągle gapił się na dekolt Rudej i wyobrażał sobie, co też mógłby zrobić ze swoimi rękami. Uniósł je bardzo wolno. Przy okazji uniosła się też koszulka, odsłaniając biały, obwisły brzuch z czarnym klejnotem pępka pośrodku. Kim jesteś? Ronald Pancerny potrząsnął pistoletem. Zarazek nawet nie spojrzał w jego kierunku. Nie bój się, księżniczko, uratuję cię, wyszeptał. Co kurwa? Wykrztusiła Ruda. Nigdy w życiu nie spotkałem nikogo tak pięknego. Zarazek zrobił krok w jej kierunku. Proszę wybaczyć śmiałość, ale ja nawet nie wiem, jak nazwać to, co teraz czuję. Jestem oczarowany, onieśmielony. Za jedną chwilę w pani towarzystwie oddałbym życie. Tak, w sumie biorę 2 stówki za full service, poinformowała Ruda. Ej, ja tu jestem! Rozdarł się pancerny. Rączki, mówię, ani kroku dalej! Zarazek przystanął i wreszcie poświęcił pancernemu dłuższe spojrzenie. Owszem, pancerny miał broń i wyglądało na to, że jest gotów wystrzelić. Przynajmniej do takiego wniosku skłaniał widok faceta z dziurą w głowie. Zarazek wiedział jednak, że w takich sytuacjach najważniejszy jest spokój i moc autorytetu. Twarda, zdecydowana postawa powstrzyma każdą kulę. Przynajmniej tak sądził. Po prostu porozmawiajmy. Pan pancerny, prawda? Jestem prywatnym detektywem. Przedstawił się i wyjaśnił. Wynajęła mnie pańska żona. <laughs> No to pięknie. Tylko jej tutaj brakowało. Jeszcze krok, a strzelę panu w głowę. Zarazek zrobił kolejny krok, zasłaniając sobą Rudą. Nie padł żaden strzał. Pancerny tylko potrząsał pistoletem. Nie wrócę do niej! Krzyczał. Nie ma mowy! Masz pan jej to powiedzieć! A w rzeczy samej o to chodzi! Ucieszył się Zarazek. Niech pan nie wraca do niej pod żadnym pozorem. Takie właśnie jest moje zadanie. Mam dopilnować, by pan nie wrócił. A skoro osiągnęliśmy porozumienie w tak fundamentalnej sprawie, to czy mógłby pan opuścić pistolet?
Nie chce pan moich pieniędzy? <laughs> Jakich niby pieniędzy? Zdziwił się zarazek. Naprawdę, dajmy sobie spokój z tym pistoletem. Dwie krople potu sunęły równiutko po skroniach Ronalda Pancernego, znamionując gwałtowny proces myślowy. Westchnął i rzeczywiście zaczął opuszczać broń. Bardzo powoli. Tak, bardzo dobrze, zachęcił go zarazek. Wciąż unosił dłonie wysoko nad głową. Zrobił kolejny krok do przodu. Wdepnął w krwawą plamę, pośliznął się i wrzeszcząc runął prosto na Ronalda Pancernego. Koniec rozdziału 6.